Czytanie z księgi proroka Izajasza. W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana, siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały nad nim, każdy z nich miał po sześć skrzydeł i wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia pełna jest jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały furtyny drzwi, a świątynia napełniła się dymem. I powiedziałem: biada mi, jestem zgubiony. Wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały króla, Pana zastępów. Wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który kleszczami wziął z ołtarza. Dotknął nich moich ust i rzekł: Oto dotknęło to twoich warg, twoja wina jest zmazana, zgładzony twój grzech. I usłyszałem głos Pana mówiącego: Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: Oto ja, poślij mnie. Oto Słowo Boże.
Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę Ci śpiewał psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę sławił Twe imię za łaskę i wierność, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich. Będę opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk Twoich. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem, chyba żebyście uwierzyli na próżno. Przekazałem wam na początku to, co przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem dwunastu. Później zjawił się więcej niż pięciuset braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkich ukazał się także i mnie, jako poronionemu płodowi. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich. Nie ja, co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tak więc, tak więc czy to ja, czy inni, tak nauczamy i tak wyście uwierzyli. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zdarzyło się raz, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, że zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, przez całą noc pracowaliśmy i niceśmy nie ułowili. Lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na wspólników w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci napłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zostawili sieci i poszli za nim. Siostry i bracia, wspólnym mianownikiem liturgii czytań, i to wszystkich trzech, dzisiejszej niedzieli, piątej niedzieli zwykłej, jest temat powołania.
Słyszeliśmy już w pierwszym czytaniu historię powołania proroka Izajasza. Notabene w zeszłym tygodniu to był początek drogi prorockiej Jeremiasza, a dzisiaj scena powołania proroka Izajasza, które miało miejsce podczas doświadczonej, przeżytej przez niego wizji świątyni z zasiadającym na wysokim i wyniosłym tronie Bogiem otoczonym serafinami. Wizji, którą w swojej księdze opisuje, przypomina sam prorok. W drugim czytaniu swoje powołanie na apostoła, dzieło niespodziewanej i niezasłużonej łaski Bożej, powołanie, którego początkiem było ukazanie się Chrystusa w drodze do Damaszku, przypomina święty Paweł, apostoł narodów. Nic nie zwiastowało tego, że Pan Jezus właśnie jego do szczególnej misji w Kościele powoła, a stało się tak. A Ewangelia, trzecie dzisiejsze czytanie, czytanie Ewangelii, opowiadając o cudownym połowie ryb, którego sprawcą był Jezus, wskazuje na ten właśnie moment, w którym o swoim pójściu za Chrystusem, za Panem, po to, aby łowić ludzi, zdecydował Szymon, potem Piotr, święty Piotr, pierwszy z apostołów. Zostawił sieci i poszedł za nim. Trzy różne wydarzenia, trzy różne postaci, trzy różne historie, których jednak wspólnym mianownikiem i jakby puentą również jest rozpoznanie Bożego wezwania do prorockiej, do apostolskiej misji. Moment, w którym decydują się, żeby pójść za, za głosem szczególnego wezwania Boga. Jeszcze jeden jest wspólny moment, który charakteryzuje wszystkie te trzy historie opowiedziane dzisiaj w liturgii Słowa. Za każdym razem, zwróćcie uwagę, pierwszą reakcją na wzywającą interwencję Boga, na Jego słowo, na blask Jego obecności, na cud potęgi Jego działania, choćby w tej świątecznej wizji, w wydarzeniu pod Damaszkiem czy w cudzie nadzwyczajnego połowu, pierwszą reakcją za każdym razem, takim jakby dominującym doświadczeniem jest najpierw lęk.
Poczucie, lęk wywołany pewnym poczuciem niegodności, poczucie jakiegoś ogromnego dystansu, dysonansu, przepaści pomiędzy tym, kim jest objawiający się Bóg, wzywający Bóg, z Jego możliwościami, z Jego doskonałością, z Jego oczekiwaniami, a naszą ludzką małością, naszą ludzką kondycją, grzesznością nawet, grzesznością, słabością. Biada mi, jestem zgubiony, woła Izajasz. Wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały Króla, Pana zastępów. Jestem zgubiony. To nie na miarę człowieka, co się wydarzyło. Czego chce ode mnie Pan Bóg? Nie umiem, nie potrafię, nie dam rady. Bardzo podobnie, albo nawet jeszcze bardziej dramatycznie przedstawia się reakcja Piotra, Szymona na cudowny połów, na cud Chrystusa. Widząc to, co się stało, co się wydarzyło, przypadł Jezusowi do kolan, czytamy w Ewangelii, i rzekł: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Nie zasługuję na to, co się stało. Nie rozumiem, to mnie przerasta. Odejdź ode mnie. Podobnej reakcji, myślę, możemy domyśleć się u świętego Pawła, skoro pisząc o swoim apostolskim powołaniu, nazywa siebie poronionym płodem, kimś, kto nie jest godzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół. W sposób bardzo dramatyczny odczuwa ten dysonans pomiędzy tym, kim jest, a tym zawołaniem do, do misji głoszenia dobrej nowiny o zbawieniu. To poczucie małości, słabości, mizerii, niegodności, grzeszności, wręcz yy, rodzące jakieś odczucie lęku w zetknięciu ze świętością Boga, który, która wydaje się stawiać nas przed jakimś niewykonalnym zadaniem, jest ze wszech miar uzasadnione właściwie od strony ludzkiej, tak być powinno. To jest jakieś misterium tremendum, misterium wywołujące dreszcz lęku. Czego chce ode mnie Pan Bóg? To jest po ludzku zrozumiałe. To nie dla mnie, to mnie przerasta, nie dam rady, dajcie mi spokój.
Myślę, że takie odczucia towarzyszyły mi również wtedy, kiedy do mnie dochodziło, do, do mojej świadomości to przekonanie, że, że mógłbym być księdzem, że, że Pan Jezus się tego spodziewa. Możemy zresztą wszyscy chyba w swojej pamięci, sądzę, że każdy z nas doszukać się podobnego stanu ducha, podobnej lękowej reakcji, kiedy na przykład zdumiała i zachwyciła nas czyjaś wiedza, odwaga, wielkoduszność, wspaniałomyślność, pociągała wzwyż, budziła jakąś również ambicję w nas, my byśmy też tak może chcieli, ale zaraz, chwilę potem zawładnęło nami przekonanie, że to nie jest na naszą miarę, nie na miarę moich możliwości, że to jest bajka z innego świata dla innych, dla zdolniejszych, dla odważniejszych, dla mądrzejszych, dla pobożniejszych. To zbyt mocny wiatr na moją wełnę, pisał w swoich notatkach z nieudanych rekolekcji Konstanty Ildefons Gałczyński. Zbyt mocny wiatr, nie dam rady. Pan Bóg, Pan Jezus jednak nie pozwala ani Izajaszowi, ani Szawłowi, ani Szymonowi, rybakowi, ani nam nie pozwala, aby to uzasadnione poczucie niegodności, lęku przed świętością stało się, tak jak u Gałczyńskiego, wymówką, jakimś alibi, stało się jakimś usprawiedliwieniem dezercji z placu życiowego boju o świętość życia, o realizację powołania, tego zawołania każdego z nas po imieniu dla realizacji Bożego planu, Bożego zamysłu w naszym życiu. Ponieważ natychmiast Pan Bóg daje do zrozumienia, natychmiast, że Jemu ta i nasza grzeszna przeszłość, i ta ludzka kondycja związana z jakąś słabością, lękiem, kompleksami, że Jemu to nie przeszkadza. Że On wierzy w nasze możliwości, to znaczy właściwie w Jego możliwości, które, które chce zrealizować, urzeczywistnić również poprzez nas, przez nas. Chce nas Pan Jezus od razu przekonać, że Wierzy w naszą misję, nasze powołanie mimo naszej słabości, a nawet paradoksalnie przekonuje, że na tle tych słabości, naszych słabości, jeszcze większa, jeszcze potężniejsza okazać się może moc Jego łaski, a właśnie o to chodzi. Moc w słabości się doskonali. Więc w jakimś sensie są one również te nasze słabości, ograniczenia oddane Panu Bogu do dyspozycji, są one sprzymierzeńcami w ukazywaniu potęgi Bożego działania, Bożego zwycięstwa, chwały Chrystusa. Panu Bogu nie przeszkadza to, że jestem taki lichy i słaby, ograniczony, śmiertelny, niedoskonały, wystawiony na tysiące pokus. Nie bój się, powiedział Jezus do Szymona Piotra. Nie bój się. Odtąd ludzi łowić będziesz. Za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Pan Bóg wierzy w ciebie, w twoje dobro, w twoje możliwości. Nie dlatego, że ty potrafisz aż tyle, ale cokolwiek wystarcza, żeby okazała się Jego moc. Odrobina wystarczy. Pan Bóg wierzy w twoją przyszłość bardziej niż ty potrafisz wierzyć w siebie, ponieważ wierzy w ciebie mocą swojej niestrudzonej, cierpliwej, miłosiernej miłości. To trochę oczywiście da, przez daleką analogię, tak jak, jak ojciec, jak mama wierzy w swoje dziecko. Ja nie potrafię, nie umiem, wtedy kiedy próbuję się nauczyć chodzić albo jeździć na rowerze. Ale dobry rodzic, tata się nie poddaje. Umiesz, zobaczysz. Pomaga, a jednocześnie, jednocześnie zachęca w ten sposób, żeby, żeby to dziecko odkryło w sobie możliwości, których, których dotąd nie widzi. Potrafisz. Tobie się wydaje, że tylko ryby potrafisz łowić, a on wierzy, że nadajesz się do łowienia ludzi. Tobie się zdaje, że możesz najwyżej zrazić kogoś do wiary swoją niedostateczną pobożnością, brakiem skupienia na modlitwie, roztargnieniami. A on upatruje w tobie wielkiego świadka swojej miłości, spodziewając się na przykład po cichu od ciebie, że zapomnisz i przebaczysz doznaną krzywdę. Potrafisz czy nie? A może potrafisz przebaczyć?
On spodziewa się, że wyciągniesz rękę do pojednania. Ty myślisz sobie, że jesteś do niczego, nie, bo nie potrafisz sobie poradzić z irytacją w pracy albo z nałogiem nikotynowym, a On szykuje cię na wielkiego apostoła i świadka, każąc ci zająć się na przykład niedołężną, chorą na Alzheimera żoną, która kochała cię nad życie, a teraz, teraz ciebie nawet nie poznaje. Potrafisz czy nie? A może potrafisz? Każdy z nas to zawołanie Boże przeżywa w określonej sytuacji swojego życia. Może być radykalnie inna od, od innych. Ale właśnie Pan Bóg spodziewa się od ciebie, że w tej sytuacji, w której się znajdujesz, potrafisz stać się świadkiem Jego miłości, Jego dobroci. Ludzie dziwią się i mówią, tyle masz serca, a ty, tobie zdaje się, że jesteś do niczego. To jest łaska Pana Boga, który woła każdego z nas, żebyśmy stawali się świadkami Jego miłości w tych okolicznościach, w tych warunkach, w tych sytuacjach, które każe nam przeżyć. Zmorą naszych czasów, bardzo mi ta myśl, ta diagnoza papieża seniora Benedykta odpowiada i chciałbym ją przytoczyć może już po raz kolejny. Zmorą naszych czasów jest to, że pozbawiamy nasze życie tego świętego rozmachu, wielkości, jaki płynie ze świadomości, że nasze życie jest wpisane w odwieczny plan miłości Boga, w świętą historię Jego starań o niebo dla nas, że jesteśmy przez Niego powołani. Każdy bez wyjątku. Co nam wtedy pozostaje, jeśli wątpimy w to? Jeśli nie słyszymy tego zawołania, które kieruje w stronę, moją stronę Pan Bóg, co nam wtedy pozostaje? Pozostaje dowartościowywać się w swojej egzystencji przy pomocy tego, co sami potrafimy zrobić, zdziałać, zbudować, wymyślić, przeżyć, doznać, skonsumować, zafundować sobie. A to prędzej czy później zmielą na proch żarna przemijającego czasu. I nie zostanie nic. Jeśli to ma być y, źródło jakiejś świadomości, wartości, celowości, sensu naszego życia, to nic z tego nie pozostanie. Jeśli zabraknie tego, tej świadomości, że odwieczny Bóg na wieczność mnie woła po imieniu, bo mnie kocha, To, to jaki sens jesteśmy w stanie zagwarantować swojemu życiu? Po pierwszej mszy świętej, po tym kazaniu organistka powiedziała mi, że przypomniało jej, przypomniał jej ten obraz, który przytoczyłem teraz, kukułkę, która wyskakuje o dwunastej, robi hałas na cały świat, kuka dwanaście razy, a potem drzwiczki się za nią zamykają i po wszystkim. Po wszystkim. Co nam wtedy pozostaje? I mówi dalej papież Benedykt, tak, bodaj największą pokusą, którą kusi was dzisiaj świat, kochani, to pokusa rezygnacji z poczucia wielkości, wzniosłości życia, tej wzniosłości, która nie wynika z moich możliwości, ale z tego, że jestem wpisany w Boży plan, ukochany na zawsze. Człowiek nie chce być naiwny, mówił papież, nie wierzy w swoją wielkość, woli być bardziej realistyczny. Człowiek nie chce uwierzyć, że Bóg go zna, że nim się zajmuje, że na niego patrzy, że jest mu bliski od urodzenia, że go powołuje do urzeczywistnienia pięknego zamysłu swojej miłości. Przyglądając się dzisiaj na liturgii, liturgii słowa dzisiejszej niedzieli, powołaniu proroka Izajasza, świętego Pawła i świętego Piotra, przyglądnijmy się również, siostry i bracia, naszemu chrześcijańskiemu powołaniu, powołaniu każdego z nas, aby być w tych okolicznościach, w tych sytuacjach, które przeżywamy, z takim bagażem doświadczeń, jaki mamy, ze słabościami, które nam doskwierają, powołani jesteśmy, by być świadkiem Chrystusa i Jego miłości. Kogo mam posłać, aby świat uwierzył? Pyta tu i teraz mnie i ciebie Pan Bóg, tak jak pytał kiedyś Izajasza. Kogo mam posłać? Zechciejmy wziąć w nasze usta, w nasze serce słowa, którymi odpowiedział Izajasz. Oto ja, poślij mnie. Amen.